W gęstym lesie, gdzie znajdowała się przepiękna jagodowa polana, a latem kwitły tam pachnące kwiaty, mieszkał lisek Łatek. Był rudawy, z białą łatką na ogonie, którą każdy w lesie znał. Ale to nie ogon czynił go wyjątkowym. Łatek miał coś, czego nie widać, serce, które potrafiło słuchać. Każdego dnia przemierzał ścieżki między drzewami, zbierał jagody, skakał przez strumienie i odwiedzał swoich sąsiadów. Miał wielu przyjaciół, żabkę Ruzię z Błotnego Stawu, króliczka Puszka, który lubił opowiadać dowcipy, i sowę Ludwikę, która znała odpowiedź na prawie każde pytanie. Ale Łatek najbardziej lubił odpoczywać na Jagodowej Polanie, gdzie zwierzątka z całego lasu przychodziły zbierać owoce. Było to miejsce, które wszyscy kochali. Pewnego ranka coś się jednak zmieniło. Lisek Łatek, który właśnie miał zamiar uciąć sobie drzemkę na miękkiej trawie, usłyszał hałas. Z jednej strony polany kłóciły się wiewiórki, z drugiej jeże, a z trzeciej głośno świergotały wróble.
To moje miejsce. Zawsze tu suszyłam orzeszki.
Mówiła wiewiórka Wika.
A my robimy tu zapasy na zimę.
Mówił z przejęciem jeż Henio.
A my szukamy tu ziarenek i trenujemy latanie z gniazda do gniazda.
Protestował wróbel Stefan. Każde ze zwierząt uważało, że ma większe prawo do korzystania z polany. Kłótnia robiła się coraz bardziej gorąca, a jagody zaczęły spadać na ziemię przez głośne krzyki. Lisek Łatek obserwował wszystko z rozczarowaniem, aż w końcu westchnął i zawołał.
Hej, hej, czy możecie wszyscy na chwilę posłuchać?
Zwierzęta zamilkły. Lisek był znany ze swojego pomysłu na każdą sytuację, więc słuchano go z uwagą.
Przypomnijcie sobie, dlaczego wszyscy lubimy to miejsce?
Powiedział spokojnie.
Przecież polana była zawsze wspólna. Każdy znajdował tu coś dla siebie. A teraz? Czy jagody i spory to wszystko, co po niej zostanie?
Zwierzęta spuściły głowy. Polana faktycznie wyglądała jak po burzy.
Mam pomysł.
Dodał Łatek.
Zróbmy plan. Niech wiewiórki korzystają z polany rano, jeże po południu, a wróble wieczorem, kiedy jest więcej przestrzeni do latania. A w niedzielę robimy wspólne pikniki.
Zapanowała cisza, a potem rozległy się brawa, no przynajmniej w wersji leśnej, piski, ćwierkania, tupanie i szuranie. Wszyscy się zgodzili, a wróbel Gaweł poleciał nawet po kwiaty na znak zgody.
Od tamtej pory polana znów tętniła życiem, ale już bez sporów. A Lisek Łatek zrozumiał, że prawdziwa siła nie leży w wygrywaniu sporów, lecz w umiejętności ich rozwiązywania tak, by każdy czuł się wygrany.